Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Conan Exiles, moi drodzy. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy chcieli... Jeszcze nie ma tego serwera, tak? Jeszcze nie, nie ma serwera, jeśli byście chcieli się zapytać. Czy ty... Znalazł się? Nie, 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 to jest nowy, to jest nowy... No, nowy niewolnik nasz. Tak, mamy jednego nowego niewolnika, drugi nam gdzieś zniknął, gdzieś go położyłem i się teleportował w nicość. Słuchajcie, rozbudowałem troszeczkę nasz domek. Yy, także tutaj taktyczna łapa w górę za rozbudowanie domku. Yy, I żeby nas było więcej, żeby ten materiał trafił do jak największej ilości osób oczywiście. Yy, tak, dzisiaj będziemy chcieli zrobić te lepsze miecze, o którym wam mówiłem w ostatnim odcinku, że się będziemy zastanawiać nad nimi. <coughs> I tak robić będziemy, moi drodzy. Niewydane punkty jest, mamy bardzo dużo. Chcemy, chcemy zająć się tym żelaznym pałaszem, ale do żelaznego pałaszu potrzebujemy, moi drodzy, jeszcze... Yy, mamy już wszystko. Mamy wszystko, bo się akurat przetopiło, także możemy to wyłączyć. I moi drodzy, możemy sobie zrobić w końcu Blacksmith Bencha. Blacksmith Bench będzie się robił, a my możemy iść pozbierać troszeczkę kamienia, żeby zabudować w górę. Co ja tu będę chciał zrobić? Ja tu będę chciał zrobić, moi drodzy, dookoła taki mini balkonik i z go obramówką taką e, dookoła z, pocisnąć. Czekajcie, gdzie ona, gdzie ona była? Z czymś takim, ogrodzenie piaskowca. Czymś takim. Fundament ogrodzenia piaskowca. A nie, to czymś takim nie da rady. Czy da się barierkę jakąś zrobić? Zaraz to poszukamy zresztą. Róg, co tu jest? Wielki róg wojenny umocowany na drewnianej ramie. Przyda się, spoko. Rama łóżka. Możemy zrobić łóżko. Wygodne drewniane łóżko. Tak to na pewno chcemy zrobić, bo jak padamy, to nas cały czas wyrzuca gdzieś w kosmos. Więc na pewno też się zajmiemy łóżkiem dzisiaj. Co jest tam potrzebne? dwadzieścia skóry. No to łóżko możemy zrobić od razu. Z marszu, więc tym się też zajmiemy. Go łóżko, stwórzmy jedno łóżko. Blacksmith Bencha mamy już zrobionego. Gdzieś powinien być w naszym ekwipunku, ale go nie ma. Chodziwo. Hal, halo? Jest, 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 jest. W ogóle patrzcie. Postawimy sobie tego Blacksmith Bencha w tym rogu, bo akurat będzie nam ładnie pasował, moi drodzy. Nie mogę? No bez żartów. Oczywiście, że mogę. Pyk. Mamy Blacksmith Bencha, więc ekstra. I możemy zacząć sobie robić już lepsze rzeczy. Jest bardzo dużo sztabki żelaza potrzebne na to. O cholera. <clears throat> To cóż, będziemy musieli znowu iść pomęczyć się troszeczkę i spróbować zdobyć jakieś żelazo. Mam nadzieję, że tym razem nie padniemy jak debile.
To idziemy tam naprzeciwko. Jeszcze znaleźliśmy z plagą, e, jeśli ktoś był na live ostatnim, na jego serwerze znaleźliśmy miejsce, w którym spawną się goście, którzy po prostu sztabki żelaza dropią. Więc też bardzo, bardzo fajna sprawa. Na razie zostawimy sobie ten dom, nasz dom w takim stanie, jakim jest. Dołożymy rzeczy, które nam są niepotrzebne, czyli jakieś kamienie chyba, tak? Jakieś mięso zgniłe, to mięso zwykłe to odłożymy. Tą cegłę też odłożymy, te sznurki też, bo są nam niepotrzebne aktualnie. Oj, pełna skrzynia. Pyk. Mięso wrzucimy sobie do, do tego, do ogniska. Robaki niech sobie zostaną. To odłożymy, to, to. To nie tutaj. I łóżko musimy postawić. Łóżko postawimy, bo jest nam bardzo, bardzo potrzebne, moi drodzy. <clears throat> W końcu mamy łóżko. Wyrko postawimy w tym kącie. Myk. Zaktualizowano punkt odrodzenia się. W końcu. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Czy ja mam jakieś mięso? To już przetworzone. Nie, mam nieprzepalone mięso, więc szkoda. W takim razie pójdziemy jeszcze, niech się to mięso przepalimy, pójdziemy sobie na tych ziutków obok. <clears throat> Dobijemy akurat ten level, który nam brakuje. Nie brakuje nam dużo, także akurat. No chodź tu mięso. Chodźcie, pierdy. Bo... Pasowałoby, żebyśmy teraz sobie dodali, moi drodzy, e, parę punktów też do, może nie tyle co strength, co do agility i witalności, albo do witalności. Grit, co to jest? Grit determines size of your stamina pool. To też jest bardzo fajne. Dodajmy sobie z dwa do tego, nawet trzy. Celność. Ranged weapons, to mi akurat nie dotyczy, raczej to olewam. Weźmy sobie vitality do szóstki i agility dodajmy. Udźwig mamy ok w miarę. Harsh conditions, dodajmy powiedzmy dwa i jeszcze jeden do strength. No i spoko, mamy troszeczkę lepszy damage teraz, większą witalność. Jest coraz lepiej, moi drodzy, coraz lepiej z tymi punktami. Rozdajemy sobie je cały czas. Ulepszenia cały czas dochodzą, więc bardzo mnie to cieszy. Potrzebujemy tylko do końca to mięso, które tu mamy. Pięć mięsa nam starczy na przepalenie się. Elegancko. Myk, zjedzmy. Napójmy się. Mamy teraz troszeczkę lepszy armor, bo zrobiłem już sobie calutkiego seta, więc mamy większą wytrzymałość. <clears throat> Do szczęścia nam jest tylko potrzebny ten żelazny mieczyk. I tak jak prosiliście, przerzuciłem również kamerkę na lewy bok, żeby nie zasłaniała wam itemów, które podnoszę. Bo wiem, że was to troszeczkę irytowało na czacie i tak się nic nie dzieje, i tak się nic nie dzieje, więc może być moja twarz równie dobrze i po tym boku. Więc tak też będzie.
Próbujemy się przedostać znowu na to miejsce, gdzie było nasze, nasz metal. Tym razem bardzo dużo metalu przynosimy, ponieważ jest zwiększony blok, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku. Więc będzie troszeczkę łatwiej to uzbierać. O niebo łatwiej wręcz. Tylko musimy jakimś cudem się tam, moi drodzy, dostać. Ktoś się tu bije? Biły się dziady. Dobra, próbujemy się przedostać na następną stronę, tylko naprawdę będzie trzeba bardzo z tymi hienami uważać. Te hieny są naprawdę tak zdradzieckie, skurczybyki, że lepiej nie wchodzić im w drogę w ogóle, a jeśli trzeba, to przynajmniej po kolei. Teraz na spokojnie. <coughs> Okej, mamy jakieś pierwsze hieny tutaj, więc już zaczyna być niebezpiecznie. Bo boję się, że z tych krzaków zaraz mi coś wyleci. Mówię, jeśli chodzi o pająki, to tam jeszcze pal sześć z nimi, ale te hieny to jest tragedia. Mam pierwszą hienę. Mam nadzieję, że z boku nic mi nie wyskoczy. Pięknie, pierwsza hiena leży. Damage naprawdę, czuję różnicę w damage'u po tym, że dodaliśmy parę punktów do Strength. Musimy być cały czas napojeni, żeby nam się regenerowało ładnie życie. Wtedy damy sobie radę bez problemu. Tym razem diabeł nie padnie. Jestem ciekawy, co to są za czarne kamienie. Możecie mi napisać, jeśli ktoś z was wie, co to są za czarne kamienie, te, które mam w tym momencie naprzeciwko. Bardzo chętnie się dowiem. Wydaje, wydaje mi się, że mogę je rozwalać, ale tylko i wyłącznie tymi lepszymi, lepszymi kilofami, które będziemy niedługo robić. Mam nadzieję, że niedługo będziemy je robić. O te kamienie mi chodzi. To jest węgiel akurat. Gdzie jesteś? Chodź tu, hieno. Której? Jeszcze raz. Uuu! Ta już nam zadało trochę większej. Nie zdążyłem wyciągnąć tarczy, to był mój błąd. Co my tu mamy? Jelonki, spoko. Pająki, już mniej. To nie jest hiena. Na szczęście to nie jest hiena, to naprzeciwko, więc okej. Dobra, lecimy na pająka. Strzelaj! Czemu nie bijesz? Przemek! Ach, dobra, gnijesz. Uh! Posokę sobie zbierzemy z nich. Jasne, że tak. Na szczęście pająki nie są aż takie groźne. Nie są takie groźne, jedyne co to slowują, ale naprawdę damage mają taki decent. Przeciętny. Dobra, jesteśmy coraz bliżej.
W sumie jak już jesteśmy, może uda nam się złapać jednego niewolnika tego lepszego poziomu. To by było w sumie przydatne, żeby chronił naszego domu. Albo jakiegoś temera czy wodza. Zawsze coś innego niż zwykły wiesiek czereśniak. Właściwie jest bardzo mało pająków tutaj. Zazwyczaj jest ich od cholery. Hiena. Tylko gdzie? Czego? Ona jest gdzieś pod ziemią, wiecie? Jest gdzieś spługowana pod ziemią. Naprawiaj, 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 szybko. Co ty kurwo, Dodosie? Ty mnie... Patrzcie, dziada. Do lwa? Przecież nawet cię nie uderzyłem, gościu. O ty gnido. Ile expa mi dałeś? Wow! Nie spodziewałem się, że dostanę tyle expa z takiego dziada jednego. Czekajcie, spróbuję jeszcze jednego za- zaciukać. Było w miarę łatwo. Dobra, czekajcie. Dobra. I teraz ty. Czekaj. Patrzcie, ile to expa daje. Wow! Dobra, teraz musimy się uspokoić, bo mam mało H P. <clears throat> Ale naprawdę bardzo dużo expa dają te strusie. Trzeba zapamiętać. Bardzo dużo. W porównaniu do hien i tego wszystkiego dookoła. Jest ogromna ilość. Dobra, wbijamy szybko na tego spota z węglem. Znaczy z węglem, z metalem. Jest i nasz spocik. Pięknie. Przydałby się naprawdę ten lepszy kilof. Jestem ciekawy, ile on będzie więcej zbierał od takiego zwykłego kilofa, którego mamy teraz. Myślę, że dużo, dużo, dużo więcej. Bardzo przyjemnie. Zaraz spróbujemy pójść sobie tam w lewą stronę, moi drodzy. I spróbować wyciągnąć jednego z tego ich tribu, żeby móc go oswoić. Jest tam ten taka ala wódz, czy to jest fighter trójka, to już taki jest lepszy chyba wojownik. Czy mogę się mylić, ale trzeba uważać tutaj po lewej. Czekajcie, wezmę sobie pałkę, ustawię. Miejmy nadzieję, że tyle pałki mi starczy, żeby zaciągnąć tego dziada. Pająki.
Chciałbym go tylko zrulować. Pająk mnie zobaczył? Chyba tak. Tak, zobaczymy. Więc uciekajmy. Naprawmy buty w ogóle, bo nam się zepsuły buty. Pająka się pozbędźmy. I spróbujmy podejść jeszcze raz. Z dwóch łuczników. Jakby Archer podszedł... Tylko on nie podejdzie, cholera. On będzie walił nas z daleka. <coughs> Bo jest głupim głupkiem. Zaraz spróbujemy do niego podejść chyba, wiecie? Nie, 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 to jest zły pomysł. Uciekaj, uciekaj, diabeł. Hiena. Uuu! Ciężko! Nie, w dupie. Wracamy. Nie bijemy się z nimi. Nie ma sensu. Padniemy i będzie tyle. Jeszcze mamy drogę powrotną, moi drodzy. Jeszcze droga powrotna. sto metalu udało nam się zdobyć. I wracamy. I bardzo dużo mięsa. Wydaje mi się, że wyprawa udana jak najbardziej. Węgla też nie ma co zbierać aktualnie. Albo w sumie zbierzmy jeszcze trochę. Do pięćdziesięciu chociaż. Pięknie. I połowę kamienia możemy wywalić. <clears throat> Żeby nam się lepiej biegało. <clears throat> Woda, jedzenie. Chodźcie tu pajączki, powybijamy was. Zobaczyłeś mnie? Chyba tak. Zobaczyłeś. Cwane bestie to są. Gdzie ten drugi? Chyba sobie poszedł. Chyba gdzieś zniknął. Dobra, no to olewamy. Jak sobie poszedł, to sobie poszedł. Tarcza w dłoń. Lecimy. Uh!
Spróbujemy przejść dołem, ale tak kurde, żeby tych hien nie zrolować za dużo. Tu się jakieś pajączki zaczynają pokazywać nam hieny na górze. Przejdźmy sobie dołem w takim razie. Naprawdę, jestem zestresowany strasznie. Chciałbym to przeżyć. Kupę razy już tu padałem. Nosorożec. Nosorożca też będzie trzeba jakoś ładnie ominąć. Bo ten dziadek już nas zobaczy, to jest umarł w butach. <coughs> Szczególnie jak nas dogoni. Da się jeszcze mu uciec. To w sumie nie ma tragedii z tym uciekaniem nim. Przed nim. Ale lepiej jednak ominąć w ogóle żadnych kontaktów z nim, bo... O, jest hiena. Nawet dwie. O nie, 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 o nie. Woo! Daliśmy radę. Dobra, zmykamy stąd. Zmykamy. Nie ma sensu się z nim klepać. Tutaj dobijemy tylko tych pierdów. Zawsze free exp. Krokodyl. Mm. Fajnie, żeby nas nie zobaczył, bo my go nie pokonamy w tym momencie. Jest jakaś hiena. Też fajnie, jakby nas nie wyczaiła. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy tędy. Spróbujmy to przepłynąć. To jest za daleko, nie zobaczy nas. No spokojnie. Udało się. Ideolo. I do połowy zanurzony tam skurczybyk jest, ale spokojnie. <clears throat> Tu dużego ewentualnie jak zacznie, to możemy ubić. To już nie ma problemu. I idziemy. Zobaczmy, który już mamy level, bo tak bijamy te levele. Już szesnasty poziom mamy. Słuchajcie, idzie bardzo szybko z tymi levelami. Bardzo mi się to podoba teraz. Przechodzimy na następną stronę. Już jesteśmy praktycznie w domu, więc idealna sytuacja dla nas. Mamy żelazo! Uuu! Może uda się zdobyć lepszy miecz. W końcu. A wy, Przemki, jak zwykle tu zablokowani siedzicie. Proszę, o, mistrzu mnie piznął. Ginąć. Trzy Przemki naraz. Let's go, baby. <clears throat> No to nieźle. Jak tam, kolego? No chciałem ci ziomeczka załatwić, ale no niestety się nie udało. Musimy wybaczyć. Przepalarka. dziewięćdziesiąt sześć. Myk. Włącz. Dodam ci trochę drewna. Jeszcze trochę zdobędziemy.
Drewno przy okazji, żeby się przepalał. I będzie idealnie. I możemy zacząć powoli sobie w sumie, skoro i tak czekamy na ten metal, możemy sobie zacząć powoli, moi drodzy, zbudować ten dach, o którym wam mówiłem. Ten taki mini taras. Bardzo w porządku, słuchajcie. <clears throat> Także tak zrobimy. Wstawmy sobie tylko, żeby nam się robiły tutaj daszki. Elegancko. Nie mam pojęcia, ile dokładnie ich jest potrzebne, więc będę robił tak na oko, żeby później sobie tylko ewentualnie dorobić albo zniszczyć. <clears throat> Wejdźmy na górę, zaraz zobaczymy. Się robią powoli. Czy ja mogę to postawić? Mogę. Wcześniej nie mogłem, o dziwo. Myk, myk. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj, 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 czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Jeszcze osiemnaście daszków jest potrzebnych. osiemnaście albo dziewiętnaście, coś w tym stylu. Więc jeszcze sporo mamy do uzbierania, ale to na szczęście z tymi rejtami się zbiera dosyć szybko, więc nie będzie problemu. Wybijmy Przemków i akurat będziemy mogli sobie pozbierać te skały tutaj dookoła. I powinien wskoczyć nam level przy okazji. Let's go, baby. Ho! Bardzo szybko się psują te rzeczy, nie mogę się do tego przyzwyczaić. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bardzo szybko się to zrobi. Ja pierdzielę. Siedem. A jednak nie siedem. Ha. Siedem teraz. Dobrze policzyłem? <coughs> Osiem nawet. Osiem sufitów mamy. Dziewięć, dziesięć.
Jeszcze tylko siedem i będziemy mieli cały dach dookoła obtegowany. Fajnie. You can't carry anymore. Okej, więc zrób to, co możesz. A, chyba możemy się już ruszać, tak. Musimy iść niestety położyć nasze daszki, dopiero przejść tu z powrotem. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał efekt końcowy w ogóle tego całego naszego przedsięwzięcia. No, zobaczycie jeszcze dokładnie, jak to ma wyglądać. To będę chciał postawić później ścianki wejściowe, takie jakby wszędzie kolumny do wejścia. Myślę, że będzie to spoko wyglądało. Zobaczycie efekt końcowy, już was nie będę też nudził zbieraniem tutaj przedmiotów, prawda? W następnym odcinku zobaczycie efekt końcowy, chyba że już będziemy na nowym serwerze, co jest kurwa mać. Też bardzo prawdopodobne. Irytuje mnie czasami to kładzenie na dole. On tak po prostu sobie lubi czasami położyć coś na dole. Na przykład teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze siedem. I zaraz idziemy zobaczyć, ile już się przepaliło, moi drodzy, naszego metalu. Jeszcze ktoś? A jednak. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze cztery. Czyli jednak sześć było potrzebne. Dobra, zabijemy tego dużego, bo on nam tu troszeczkę będzie przeszkadzał. Chodź tu, koleżko. Ale mi piznął na wejście. <clears throat> Musimy trochę drewna zebrać niestety. Chodź tu, koleżko. Mamy drewno, tyle powinno starczyć. Jeszcze tylko dwa sufity nam są potrzebne. Elegancko i mamy wszystko zrobione. Teraz powinno się wszystko akurat elegancko przetopić. <clears throat> Więc idealnie, moi drodzy. Myk. No dawaj. Jak nie możesz? No co ty gadasz?
No, wszystko się da. Wystarczy chcieć. Chyba że jakby się dało jeszcze... Czekajcie, spróbuję zrobić jeszcze jeden sufit i położyć jakby jeszcze jedną warstwę. Wtedy mógłbym filary na bokach postawić i bardzo ładnie by to wyglądało, słuchajcie. O, Przemek już mnie widzi. Ale tym się zajmę już chyba w następnym odcinku, wiecie? Jak będę robił tą swoją koncepcję. Może być naprawdę bardzo ładny budynek. Odpalmy sobie pochodnią. Nie ma pochodni. To stwórzmy nową. Ciekawe. Nie wiem, gdzie ją wcięło. I podejdźmy sobie, zobaczymy, jak tam nasze przepalanie. Piec wygasł, ale mam trzydzieści dwie sztabki, więc miecz się uda zrobić. Bardzo mnie to cieszy. I to się miecz robi tutaj. Myk. Co nam jest tu potrzebne? Patyki. Proszę bardzo. I trzydzieści dwie sztabki. Żelazny pałasz. Robi się. Palmy sobie pochodnie, żeby było jaśniej. Siema, ziomeczku, co tam? Musimy cię trasować troszeczkę, wiesz? Bo naprawdę. O, elegancko, i obkrwawiony. Teraz wyglądasz jak wojownik, jakbyś kiedyś walczył. A nie tylko stał jak ciota przed tym budynkiem i biegał i nie trafiał. Ech. <clears throat> Mieczyk zaraz będzie. Sobie zobaczmy, co tam możemy jeszcze ciekawego zrobić w następnym odcinku. No ten róg jest ciekawy. I te palisady też są ciekawe. Niedługo wejdzie nowy na piętnastym poziomie, czyli już możemy w sumie. Średni harnasz, czyli nową zbroję jakby. I żelazny puginał, czyli to już są nowe rzeczy, cholera. O, mały stygijski proporzec. Już wychodzą ładne rzeczy. Stygijska flaga. Można jakieś flagi sobie włożyć przed dom, więc zajebiście. Kociołek. Mixing con... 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 co? Concoctions. No nie, tylko będzie można może wejść do tej jaskini, którą mamy obok siebie. To by było w sumie spoko. Falcata. Zakrzywiony jednosieczny miecz o ostrej krawędzi. Hmm. Zobaczmy, co jest na końcu w ogóle. Ciężka, ciężka taszka. Większe koło bólu. Will that strengthens the body as it breaks the mind. Czy to jest jakiś pewnie, który paru ludzi naraz może robić chyba, wiesz? Wiecie? The Royal. Tron wykuty z kamienia. O, ale zajebiste. Gong. Gong z brązu. Ale jaki level jest na to potrzebny? O, wow. Stalowy trójząb, ciężka włócznia o trzech zębach. Czyli zwykła broń. Dobra, zobaczmy, jak wygląda nasz nowy mieczyk, moi drodzy. Używajmy go tutaj. Wow, żelazny pałasz. Oh yes, bitches! Nowy miecz! Nowy miecz! Zobaczymy, jak działa. Idziemy na przemki.
Naprawmy sobie pochodnie, żeby nam zaraz nie zgasła. Jak będziemy się bić. Anybody pomarańcze? Na dwa strzały, let's go! Jest dużo silniejsze. Dużo silniejszy mieczyk. Jaki wytrzymamy w ogóle? Pięknie. O to chodzi. Jeszcze ktoś? Zapraszam do tańca. U, oj, przepraszam. Zło, pomyliłem sceny. Jesteśmy z powrotem, wybaczcie. No chodź. Jeszcze ktoś? Pięknie. Super jest ten mieczyk. Jest wypasiony, słuchajcie. Dużo, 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 dużo większy damage. Bardzo mi to pasuje. No i dobra. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także trzymajcie się i do następnego odcinka z Conan Exiles. Taktyczna łapa w górę, jeśli wam się podobało i do następnego. Siemano, hej.